Dzień dobry, dzień dobry. Witam na spotkaniu pod tytułem Trudy bycia angażującym liderem, czyli czy w ogóle warto starać się, trudzić się i budować to angażowanie, zaangażowanie zespołu. To taka mozolna praca, taka trudna, taka czasem niewdzięczna, taka skomplikowana. I no, czasami tak bywa, że jest to trudne rzeczywiście, ale to, co menedżerowie zazwyczaj mówią mi w takich spotkaniach jeden na jeden, co dla nich jest najtrudniejsze, no to jest to, że my jako menedżerowie, menedżerki długo uczyliśmy się, jak zarządzać zespołem, ale uczyliśmy się takiego twardego podejścia, jak stawiać cele, jak zarządzać swoim czasem czy zadaniami w czasie, w jaki sposób egzekwować, jak delegować, jak tworzyć budżety, jak realizować zadania i tak dalej, i tak dalej. I teraz nagle okazuje się, że właściwie dużo z tych naszych umiejętności no, trochę musimy odłożyć na bok i zająć się czymś zupełnie innym, czyli budowaniem relacji z ludźmi, budowaniem relacji i to w dodatku, o matko, relacji opartych o zaufanie. No i większość liderów, liderek, które właśnie się nauczyło takiego twardego stylu, konkretnego, i przychodzi do mnie i mówi, ale jak ja mam budować zaangażowanie, jak ja mam budować zaufanie, jakie są do tego narzędzia, jak działać, o co chodzi. No i rzeczywiście, no to może być trudne, ale to, co jest w tym łatwego, to wszyscy z nas mamy te umiejętności rozmowy z ludźmi. Po prostu rozmowy z ludźmi. W budowaniu zaangażowania najważniejsze jest to, aby te relacje były takie szczere, otwarte, autentyczne, a to daje zwykła rozmowa z pracownikami. Nie trzeba wymyślać nie wiadomo jakich eventów, żeby budować zaangażowanie. Nie trzeba wdrażać nie wiadomo jakich procesów, modeli, schematów, bo ci, którzy mają wdrożony model angażującego przywództwa, no to oczywiście mają pewne narzędzia, wiedzą, jakie podejście stosować, ale ci, którzy nie mają w tych firmach, w których nie ma takiego podejścia, to naprawdę wystarczy, że masz dwie rzeczy. Czas i chęci. I nic więcej nie jest ci potrzebne do tego, aby być angażującym liderem. Bo jeżeli masz tylko czas i chęci, a nawet czasu, oczywiście wiem, wszyscy mamy za mało, ale niech, ma, niech ktoś ma tylko chęci, a czasu mu brakuje, to i tak znajdzie chwilę na to, żeby móc porozmawiać z pracownikami. O czym rozmawiać, <laughs> jeśli chcemy budować zaangażowanie w zespole?
Ja bym powiedziała, że to są rozmowy na takich dwóch poziomach. Z jednej strony to jest ten poziom, kiedy prowadzisz rozmowy indywidualne z ludźmi. I wtedy warto rozmawiać o tym, jakim jest w pracy, jakie czują, że wykorzystują swoje talenty czy kompetencje. Jeżeli nie wiedzą, jakie mają talenty, to fajnie, jeżeli ty jako lider czy liderka potrafisz zaobserwować, w czym ktoś jest dobry i to przekazać. I naprawdę to jest tak bardzo wartościowe, kiedy szef potrafi przekazać pracownikom, w czym są dobrzy, co robią dobrze, jakie on widzi w nich talenty. To jest po prostu genialne. Jeśli nie widzisz, to daj sobie czas na zaobserwowanie tego. <clears throat> Jeżeli chcesz docenić pracownika za coś, ale nie wiesz za co, to zawsze możesz się zapytać, z czego ta osoba jest dumna, z czego się cieszy, co zrobiła w ostatnim tygodniu czy dwóch takiego, za co ty po prostu będziesz mógł za chwilkę ją docenić, bo pracownik podzieli się z tobą, co osiągnął, co zrealizował, z czego się cieszy, co mu świetnie wyszło, co przezwyciężył jakieś trudności i ty wtedy bierzesz to, co on ci dał i jakby odwracasz to, tak? I mówisz super, to ja też się bardzo z tego cieszę, widzę, że to działa na cały zespół, albo widzę, że to świetnie wpływa na klientów, albo widzę, jakie, jakie efekty to przynosi dla naszego zespołu, tak? W zależności od tego, co to jest oczywiście. O czym jeszcze rozmawiać? Jeżeli rozmawiamy indywidualnie, o oczekiwaniach, o wartościach, czyli o tym, co jest ważne dla pracowników. Jeśli spotykasz się jeden na jeden z daną osobą, to porozmawiaj o tym, co dla ciebie jest ważne w pracy, co ty tutaj realizujesz, jak ty się realizujesz w naszej firmie, co ty na tym stanowisku, na którym jesteś, co odnajdujesz takiego wartościowego, że chcesz to robić, a może coś chcesz zmienić, co ci nie służy na tym stanowisku, co być może chciałbyś zmienić, poprawić, nie wiem, robić inaczej. I jeśli już idziecie w tę stronę, to też warto sprawdzić, w czym ktoś chciałby się rozwijać, bo być może um, brakuje jakiejś wiedzy, narzędzi, umiejętności, a ty jako lider czy liderka, jako przełożony możesz zagwarantować um, to, żeby, żeby ta osoba jakby nabyła tego, czego potrzebuje. I to jest też bardzo wartościowe. To jest taki poziom indywidualny, czyli te rozmowy indywidualne o wartościach, o rozwoju i docenianie. Drugi poziom to jest poziom zespołu, czyli kiedy spotykasz się z całym zespołem i to też jest moment, kiedy możesz budować w nich zaangażowanie. I obszary, które warto poruszać na takich spotkaniach zespołowych, to jest na przykład taki, takie umożliwienie poznawania się ludziom nawzajem. No bo oczywiście my się trochę znamy, trochę bardziej, trochę mniej. Przez długi czas pracy zdalnej wiele osób też czuje, że trochę utraciło te, te relacje, że gdzieś one się osłabiły. O, właśnie się u mnie zaczęła burza, ciekawe, <laughs> czy to będzie słuchać, słychać u Was. Że te relacje się gdzieś troszkę osłabiły i więc warto te relacje odbudowywać, rozbudowywać, poznając ludzi ze sobą. W jaki sposób? Można zrobić testy osobowości w zespole i później krótki warsztat na temat tego, w jaki sposób my się poznajemy, jakie mamy ze sobą, jakie są podobieństwa między nami, jakie są, a co nas różni też, tak? Gdzie się różnimy, na przykład jakie są różnice w komunikacji, jakie są różnice w postrzeganiu świata, ale ważne jest to, żeby też budować na tym, co nas łączy, czyli właśnie jakie mamy podobieństwa. Fajnie jest, kiedy od czasu do czasu przełożony, przełożona pokazuje w swoim zespole um, kierunek, czyli dokąd my idziemy, jaki my jako zespół, jako firma mamy cel i w jaki sposób chcemy ten cel zrealizować wszyscy razem. W jaki sposób każdy z pracowników wpływa na realizację tego celu w swoim takim nawet malutkim, malutkim kawałku, tak, ale każdy z nas ma wpływ. Każdy z nas robi jakąś pracę, która pomaga innym. Czy to jest dyrektor? Niektórzy powiedzą, że dyrektorzy nie pomagają, <laughs> a taki żarcik. Czy to jest dyrektor, czy to jest specjalista, czy to jest ktoś na takim stanowisku juniorskim, stażysta, czy to jest osoba, która sprząta w naszym biurze. Każdy z nas daje wartość innym. I fajnie, kiedy my jako zespół widzimy to wszyscy razem, co my razem osiągamy. Łukasz pisze, mimo że to się zmienia jako społeczeństwo, mamy problem z mówieniem o swoich dobrych stronach. Tak, tak, niestety to prawda, tak jest. Ja dzisiaj prowadziłam taką rozmowę z Małgorzatą Zarzycką, Zarzycka ze Szwecji, i też poruszałyśmy takie różnice pomiędzy systemem edukacji, na przykład w Skandynawii, a w Polsce, gdzie w Skandynawii ludzie są uczeni wpływu, doceniania innych, a my w Polsce, no niestety nie nauczyliśmy się tego, nadrabiamy jako dorosłe osoby, tego, żeby zauważać w sobie dobre strony i tego, żeby zauważać w innych dobre strony. Myślę, że między innymi z tego powodu, że nam to słabo wychodzi tak naprawdę, to taką dużą popularnością cieszą się różnego rodzaju badania. Ja na przykład prowadzę testy online, badanie mocnych stron i później taki duży raport na temat osobowości, który się cieszy bardzo dużym, dużą popularnością, bo naprawdę przeczytać dwadzieścia stron o swoich mocnych stronach to wow. <laughs> Także tak, to prawda. Ale też tym bardziej uważam, że jako lider czy liderka naszym, no powiem chyba nawet, że obowiązkiem, naszą rolą jest to, żeby wyszukiwać w innych ludziach ich talenty. Każdy, absolutnie każdy ma coś takiego, co jest jego mocną stroną, coś takiego, co um, można jeszcze wzmocnić, pokazać, docenić.
Dobra, czyli mówiliśmy chwilę o tym, w jaki sposób prowadzić takie rozmowy jeden na jeden, pokazywać, rozmawiać o tym, co jest ważne w pracy, o wartościach, o rozwoju i doceniać. I teraz w tym, na tym poziomie całego zespołu rozmawiać również o tym, co jest ważne dla, dla wszystkich, w jaki sposób my chcemy tutaj pracować, w jaki sposób my chcemy wspólnie budować dobrą atmosferę, rozmawiać o tym, jakie są podobieństwa między nami, jacy my jesteśmy, co w nas jest właśnie takie, wiecie, bo to jest tak, że im więcej ludzie odnajdują w sobie podobieństw do innych członków zespołu, tym bardziej budują te nici sympatii, bo my lubimy osoby, które są podobne do nas, <laughs> więc im więcej dajecie ludziom w zespole możliwości, okazji do tego, aby oni te podobieństwa odkrywali, tym więcej budujecie tych nici sympatii i takich dobrych relacji. Bardzo fajne przed wakacjami lub po wakacjach są właśnie wszystkie takie tematy, jakie masz plany, gdzie się wybierasz, co chcesz zrobić na wakacje, w jaki sposób odpoczywasz, a po wakacjach no to dzielenie się zdjęciami, przeżyciami. Fajny jest taki moment, kiedy możecie zrobić sobie takie spotkanie w zespole, gdzie każdy przywozi ze swojej wycieczki jakąś jedną rzecz, tak? Jedną malutką rzecz. <laughs> Ja tutaj mam flaminga. To akurat zabawka moich dzieci, ale jedna malutka rzecz i opowiada jakąś historię ze swoich wakacji. Dzięki temu ludzie się poznają w takiej fajnej, przyjemnej atmosferze. Jest to naprawdę niezwykle wartościowe. I co jeszcze mówiłam? Pokazywanie celu zespołu, czy pokazywanie drogi, która jest przed nami. A jeżeli już pokazujecie drogę, która jest przed nami, czyli jaki cel chcemy osiągnąć, jaka jest wizja, to trzeba koniecznie pokazywać później, gdzie my na tej drodze jesteśmy. Czyli okej, chcemy gdzieś tam dojść, mieć jakiś wynik biznesowy, wysokość sprzedaży, nie wiem, ilość zadowolonych klientów i tak dalej, no to gdzie my po miesiącu, po trzech miesiącach jesteśmy na tej drodze, ile my już zrealizowaliśmy, co jest przed nami, co, co zrobiliśmy, jest takie super, naprawdę taki moment do świętowania, choćby to był mały sukces, a co jeszcze potrzebujemy, żeby poprawić, a może zmienić, a może ta droga y, okazuje się, że jest bardziej kręta <laughs> niż nam się wydawało na początku i trzeba jakoś umieć po tych zakrętach się poruszać. Także o tym również można rozmawiać w zespole. Również to, co warto robić w zespole, aby budować zaangażowanie całej grupy ludzi, to jest tworzenie, to jest organizacja takich spotkań kreatywnych, kiedy robimy burzę mózgów, kiedy pytamy wszystkich o na przykład ich zdanie na jakiś temat, albo zbieramy pomysły, Wtedy tylko pamiętajcie, przy burzy mózgów nie krytykujemy żadnego pomysłu. Wszystkie pomysły podczas burzy mózgów są super i dopiero później jest etap jakiejś selekcji w zależności od tego, co chcemy osiągnąć. Ale kiedy robimy spotkanie typu burza mózgów, wszystkie pomysły są świetne, wszystkie przyjmujemy, wszystkie zapisujemy i w następnym etapie będziemy się nimi zajmować. Także to jest też coś, co buduje zaangażowanie ludzi. No i teraz pytanie, czy warto to robić, czy nie warto? Czy warto się trudzić, kiedy tak naprawdę no, oczywiście można by było być po prostu zwykłym koordynatorem, po prostu zwykłym team liderem, kierownikiem zespołu, kimś, kto rozdziela pracę, odbiera pracę, ocenia pracę i koniec. Można. Ja nie chcę nikogo na siłę namawiać do tego, aby teraz stawał się coraz bardziej angażującym przywódcą. Aczkolwiek zachęcam, żeby rozważyć taki sposób przywódca, przywództwa, nie tylko dlatego, że daje on naprawdę niesamowite efekty. Wiecie, jeżeli ktoś kojarzy Instytut Gallupa, Międzynarodowy Instytut, który zajmuje się badaniami zaangażowania na całym świecie i od czasu do czasu wypuszcza takie raporty, gdzie są różne statystyki na temat tego, jakie są różnice między firmami o wysokim zaangażowaniu i o niskim zaangażowaniu. Więc na przykład jeżeli taki Instytut Gallupa, który no jest ekspertem w tym temacie, mówi, że firmy o wysokim zaangażowaniu mają o dwadzieścia dwa procent większe zyski, o dwadzieścia jeden procent wyższą produktywność, mają dużo niższą rotację, bo aż sześćdziesiąt procent niższą rotację, czy prawie czterdzieści procent niższą absencję, no to <laughs> myślę, że warto, bo to są takie liczby, które pewnie są trudne do osiągnięcia bez tego naszego trudu menedżerskiego, bez tego spędzania czasu nad budowaniem zaangażowania. Ale jeśli spojrzeć na to z perspektywy menedżera czy menedżerki, dlaczego warto, to również dlatego, że z jednej strony trochę to budowanie zaangażowania zdejmuje trudu motywowania, a motywowanie jest według mnie jeszcze trudniejsze, dlatego że wymaga takiego nieustannego dokładania, <laughs> dorzucania obietnic, premii, bonusów, czegoś tam jeszcze, czegoś jeszcze. Budowanie zaangażowania oczywiście też dotyka wewnętrznych motywatorów różnych ludzi, ale oprócz tego jest też pewnym sposobem tworzenia dobrych warunków pracy, budowania dobrej atmosfery, dostarczania narzędzi, tworzenia takiej przestrzeni, gdzie ludzie chcą być razem i chcą wymieniać się wiedzą, wspierać siebie wzajemnie i tak dalej. Natomiast jest jeszcze jeden ważny powód, dlaczego naprawdę warto stawać się angażującym przywódcą.
Większość menedżerów, z którymi ja pracuję i menedżerek, mówi o tym, że podczas jakby wzmacniania w sobie tych umiejętności angażowania, oni sami odkrywają siebie na nowo jako taką osobę wzmocnioną. Wzmacniamy się w naszym liderstwie, w naszym przywództwie wtedy, kiedy widzimy, jak nasze działania, nasza postawa, jak duży ma wpływ na resztę zespołu. Naprawdę, kiedy zaczynamy w inny sposób prowadzić spotkania, kiedy zaczynamy częściej rozmawiać o rozwoju, kiedy zaczynamy doceniać, kiedy prowadzimy taką otwartą komunikację, udzielamy feedbacku, wzmacniamy, nawet w tym trudnym, krytycznym feedbacku można ludzi wzmocnić. Kiedy uczymy się tego, sami stajemy się mocniejsi, sami bardziej wierzymy w siebie jako menedżerowie. A wiecie, też teraz nie mam akurat pod ręką statystyk, ale też są statystyki, które mówią, że większość menedżerów czuje się jednak niepewna na swoich stanowiskach, bez względu na to, czy mają doświadczenie jednoroczne czy piętnastoletnie. Wielu z nas, większość z nas, zmaga się z syndromem, z syndromem oszusta, czyli takim poczuciem, że ja na tym stanowisku jestem trochę przez przypadek, trochę udało mi się, trochę może dlatego, że nie było innych chętnych, nie dlatego, że my mamy wartość, że wnosimy wartość jako lider czy liderka, tylko dlatego, że no takim może troszkę jesteśmy oszustem i ktoś kiedyś się zorientuje, że my tak naprawdę wcale nie mamy tych umiejętności i doświadczenia i wiedzy i że tylko cały czas naciągamy. No i większość z nas z takim, z takim poczuciem się zmaga, dlatego bardzo war-, ważne jest to, żeby cały czas pracować ze sobą, nad sobą, wzmacniać się. Mirosław pisze, już sprawdzam, co piszesz. Każdy pozytywny wpływ wzmacnia. Dokładnie, ale fajne jest to właśnie, że wzmacnia obydwie strony, no nie? Że kiedy my dajemy ludziom coś pozytywnego od siebie, to wzmacnia to również nas. Uważam, że to jest wspaniałe i rewelacyjne. Jeśli macie jakieś pytania o angażujące przywództwo, to zapraszam do kontaktu. Zapraszam również do rozmowy ze mną na temat tego, jakie są narzędzia, jakby w jaki sposób można to angażujące przywództwo w sobie rozwijać, czy wdrażać w zespole, bo są książki, e-booki, kursy, indywidualne konsultacje, coaching, mentoring. No ja już oferuję <laughs> pełen wachlarz możliwości, bo każdy lubi pracę w inny sposób. Są tacy, którzy bardzo doceniają mój kurs um, angażujący przywództwo, dlatego że można sobie po prostu ten kurs robić po kawałeczku, bo tam są bardzo krótkie filmy, takie kilkuminutowe.
gdzie naprawdę wystarczy na chwilę usiąść, coś sobie obejrzeć, zainspirować się, zacząć działać. Są narzędzia, prawie pod każdym filmem jest dodatkowa wiedza albo narzędzia, albo zadanie do zrobienia i po prostu robisz kawałeczek i bach, idziesz, sprawdzasz, jaki masz efekt. A są ludzie, którzy wolą czytać książki i na tej podstawie się uczyć, a są tacy, którzy przychodzą i mówią, ja potrzebuję mentoringu takiego od A do Z, robimy analizę ciebie jako przywódcy, robimy analizę zespołu, sprawdzamy, jak do każdej osoby w zespole podejść, w jaki sposób wyszukiwać w nich talenty, w jaki sposób sprawdzać, w których obszarach chcą lub mają się rozwijać, jak doceniać. Docenianie to też jest tak wspaniała sztuka, bo jest to sztuka, ale można się tego nauczyć. Jeszcze dzisiaj też mówiłam podczas rozmowy z Małgorzatą Zarzycką na temat tego, że jak często my powinniśmy doceniać. W Instytucie Gallupa jest taka ankieta, którą można zmierzyć poziom zaangażowania i satysfakcji w zespole i jedno z pytań tam to jest, czy w ciągu ostatnich siedmiu dni czułeś się doceniony. W ciągu ostatnich siedmiu dni, czyli wynikałoby z tego, że warto doceniać ludzi przynajmniej raz w tygodniu. Życzę Wam wszystkiego dobrego, zapraszam do kontaktu i do rozmów na temat tego, jakimi narzędziami mogę pomóc właśnie Tobie, aby wzmacniać Ciebie w angażującym przywództwie, aby wzmacniać zaangażowanie w Twoim zespole, a może w Twojej całej firmie. Zapraszam do kontaktu, życzę wszystkim wspaniałego, miłego dnia, mnóstwo uśmiechu i słońca. Do zobaczenia.